Inowrocławskim Magazynie Miejskim witam Państwa Artur Kisielewicz. Dziś zobaczymy skrót najważniejszych wydarzeń minionego tygodnia.
Miasto Inowrocław podsumowało inwestycje, jakie udało się zrealizować dzięki środkom unijnym. Przypomnijmy, w tym miesiącu mija 16 lat od wstąpienia Polski do Unii. To był ważny czas także dla Inowrocławia.
Inowrocław odważnie sięgał po środki finansowe, czego dowodem jest szereg wielomilionowych inwestycji dofinansowanych ze środków Unii Europejskiej. Wsparcie z Unii pozwoliło na jeszcze bardziej dynamiczny rozwój Inowrocławia, wprowadzenie ekologicznych rozwiązań i nowoczesnych technologii.
Inowrocław realizował inwestycje w oparciu o środki unijne już od pierwszej perspektywy finansowej na lata 2006-2008. Co wtedy udało się zakupić?
Wtedy zakupiono nowy sprzęt i zmodernizowano infrastrukturę MPK Inowrocław oraz przebudowano oczyszczalnię ścieków. W kolejnych latach władze miasta skupiły się na poprawie stanu środowiska. Przebudowano ulice, stworzono nowe ciągi rowerowe. W 2015 roku zakupiono pierwsze ekologiczne autobusy.
Dzięki unijnym środkom udało się odnowić park solankowy.
W Parku Solankowym zmodernizowano alejki, wymieniono latarnie, wybudowano fontannę, powrócono do jej historycznej lokalizacji, utworzono ogrody papieskie. Poszerzono także park o blisko 30 hektarów, gdzie powstało m.in. oczko wodne z miejscem do plażowania i piknikowania. Wybudowano pijalnię wód palmiarnię Inowrocławiankę z chatą kujawską oraz inowrocławską termę. Zrewitalizowano również centrum miasta, zmodernizowano płytę rynku i plac klasztorny, skwer Leona Wyczółkowskiego i skwer Obrońców Inowrocławia.
Przeprowadzono również modernizację budynków użyteczności publicznej oraz utworzono strefę gospodarczą.
Wykonano kompleksowy remont zabytkowej kamienicy przy ulicy Kasztelańskiej 22, tak zwana niebieska kamienica, która została przystosowana na potrzeby Kujawskiego Centrum Kultury. W części budynku utworzono ekspozycję archeologiczną Askaukalis. Przeprowadzono także kompleksowy remont pomieszczeń po Muzeum imienia Jana Kasprowicza i zrealizowano remont budynku Teatru Miejskiego. Powstała wtedy stała wystawa solnictwa i Instytut Prymasa Glempa. Ze środków unijnych stworzono inowrocławski obszar gospodarczy, przystosowano grunty dla inwestorów, uzbrajając je w sieć wodno-kanalizacyjną oraz kanalizację deszczową. Zbudowano drogi wewnętrzne z chodnikami i zamontowano oświetlenie.
Inowrocław jest też pierwszym miastem z ekologicznymi autobusami miejskimi.
Inowrocław jako pierwsze miasto w Polsce z taborem w 100% ekologicznym stało się przykładem dla innych samorządów. Na początku 2019 roku do miasta przyjechało 16 autobusów ekologicznych, elektrycznych i hybrydowych. W ramach inwestycji współfinansowanej ze środków unijnych zmodernizowano infrastrukturę towarzyszącą, zamontowano nowe wiaty przystankowe, biletomaty, toalety miejskie.
Na terenie miasta zamontowano 4 pantografy, czyli stacje szybkiego ładowania autobusów.
Oczywiście nie można zapomnieć o inwestycjach drogowych.
Dzięki wybudowaniu dwóch łączników, ulicy Metalowców z ulicą Toruńską i od Alei Niepodległości do ulicy Staszica, poprawiono przepustowość sieci dróg miejskich. Jedną z najważniejszych drogowych inwestycji, która powstała m.in. przy wsparciu finansowym Unii Europejskiej, jest obwodnica Inowrocławia. Dzięki 24-kilometrowej dwujezdniowej trasie w naszym mieście zmniejszył się ruch pojazdów, głównie ciężarowych. Powietrze jest czystsze, a przechodniom nie doskwiera hałas. Jest zdecydowanie bezpieczniej.
Jakie jeszcze inwestycje udało się zrealizować przy udziale środków unijnych?
Z dużym udziałem środków unijnych udało się w minionym roku zrealizować kilka istotnych zadań. Jednym z nich jest wymiana na ponad 30 ulicach oświetlenia. Stare sodowe oprawy zmieniono na nowoczesne, wykorzystujące technologię LED. Niedługo rozpocznie się drugi etap tej inwestycji. W Mątwach działa zmodernizowana hala sportowa wraz z zapleczem noclegowym. Można powiedzieć, że wygląda jak zupełnie nowy obiekt. Inowrocławianie korzystają też z rozbudowanej sieci ścieżek rowerowych. Sukcesywnie budowane są ich kolejne odcinki, aby połączyć sieć w całym mieście. Za chwilę będą ogłoszone również przetargi na budowę kolejnych blisko 2 km ścieżek rowerowych.
No i na koniec duża inwestycja realizowana przy dworcu PKP.
W listopadzie ubiegłego roku miasto zakończyło przebudowę placu przed dworcem kolejowym, dzięki czemu stał się on wizytówką naszego miasta. Miejsce zostało zagospodarowane, wybudowano nową kanalizację deszczową, plac pokryto całkowicie nową nawierzchnią. Przed budynkiem znajdują się miejsca do postoju na chwilę, tak zwane kiss and ride, nowe oświetlenie oraz nowe wiaty przystankowe z tablicą elektroniczną. Całość ozdabiają nasadzenia. Przy ulicy Magazynowej trwają intensywne prace związane z budową tunelu, który łączy już budowany parking z dworcem PKP. Parking pomieści ponad 110 samochodów. Przejście podziemne zostało wykonane, obecnie trwają prace instalacyjne i wykończeniowe wewnątrz tunelu. Postawiono także wiatę rowerową. Jedna część parkingu została wykonana, obecnie prowadzone są roboty drogowe przy budowie drugiej części parkingu i przy wjazdach.
Miasto Inowrocław mimo epidemii prowadzi obecnie kilka dużych inwestycji. Ma też plany na budowę kolejnych ścieżek rowerowych. Na ten temat rozmawialiśmy z Ewą Witkowską, zastępcą prezydenta miasta Inowrocławia.
Zgodnie z podpisanymi umowami oraz harmonogramem prac wchodzimy w ostatni etap realizacji dwóch ważnych inwestycji na terenie naszego miasta, czyli budowy ulicy Zbiorczej łączącej ulicę Marulewską i ulicę Szymborską oraz budowie przejścia podziemnego tunelu, który łączy dworzec PKP z ulicą Magazynową, przy której powstaje również parking.
Jeżeli chodzi o budowę łącznika ulicy Długiej, aktualnie front robót odbywa się na skrzyżowaniu ulicy Marulewskiej i Długiej. Tam też prowadzony jest ruch naprzemienny. Wjazd w ulicę Długą jest zamknięty, ponieważ prowadzone są tam ostatnie roboty kanalizacyjne. Usuwamy kolizje energetyczne oraz sukcesywnie prowadzone są roboty przy budowie jezdni po stronie cmentarza. Jeżeli chodzi o budowę przejścia i tunelu łączącego dworzec PKP z ulicą Magazynową, tutaj prowadzone są prace wykończeniowe wewnątrz tunelu. Zamontowano wiatę rowerową, stojaki dla rowerów oraz konstrukcję zadaszenia szybu windowego. Trwa montaż ogrodzenia parkingu od strony torów kolejowych oraz rozpoczęliśmy montaż zadaszenia wejścia do tunelu. Rozpoczęliśmy również przebudowę ulicy Górniczej oraz kończymy budowę ulicy Prymasa Glempa w Inowrocławiu. Tutaj ta realizacja tej inwestycji dofinansowywana jest z Funduszu Dróg Samorządowych. W przypadku ulicy Glempa roboty podstawowe są na ukończeniu. Pozostaje do wykonania niewielki zakres robót brukarskich, nawierzchnia bitumiczna, warstwa ścieralna, dokończenie budowy oświetlenia. W przypadku ulicy Górniczej tutaj wprowadziliśmy czasową organizację ruchu. Dojazd do posesji przy ulicy Górniczej jest możliwy po drogach objazdowych i prowadzone są aktualnie roboty wielobranżowe, czyli rozbiórki krawężników, obrzeży, lokalnie nawierzchni chodników. Rozpoczęliśmy roboty kanalizacyjne w rejonie przyszłego łącznika ulicy Szymborskiej i Górniczej. Wytyczono część trasy, rozpoczęto rozbiórkę nawierzchni pod roboty teletechniczne oraz rozpoczęliśmy ustawianie krawężników na jezdni północnej.
Miasto niebawem będzie też budować kolejne ścieżki rowerowe.
Pozyskaliśmy dofinansowanie z funduszy europejskich na budowę kolejnych ścieżek rowerowych w Inowrocławiu. Podpisaliśmy umowę z marszałkiem województwa kujawsko-pomorskiego i kwota blisko 1,5 miliona złotych zostanie przeznaczona na dofinansowanie kolejnych ścieżek rowerowych w mieście. W ramach tego zadania, które opiewa na kwotę ponad 3 600 000 złotych, powstaną ciągi pieszo-rowerowe w ulicy Metalowców od ulicy Dworcowej do ulicy Karola Libelta oraz w Alei Okrężnej od ulicy Dworcowej do ulicy Wawrzyniaka. Będziemy również łączyć istniejącą ścieżkę rowerową w ulicy Staropoznańskiej poprzez ulicę Budowlaną do ścieżki rowerowej przy ulicy 59 Pułku Piechoty. Nowa ścieżka rowerowa oraz ciąg pieszo-rowerowy powstanie także w ulicy Gabriela Narutowicza od Alei Ratuszowej do Alei Powstańców.
Inowrocławski ratusz cały czas przypomina o darmowych kursach taksówek dla starszych mieszkańców Inowrocławia. Mowa o programie Taksówka dla seniorów. Na ten temat rozmawialiśmy z rzecznikiem ratusza Adrianą Herman.
Trwa trzecia edycja programu Taksówka dla Seniorów. Koordynacją tego zadania zajmuje się Stowarzyszenie Wzajemnej Pomocy Flandria. W ubiegłym roku wykonano ponad 500 darmowych przejazdów, z których skorzystało ponad 150 seniorów.
A kto może skorzystać z darmowych kursów?
Każdy mieszkaniec Inowrocławia, który ukończył 70. rok życia, może skorzystać z 4 bezpłatnych przejazdów taksówką tam i z powrotem. Przewóz seniorów odbywa się 5 dni w tygodniu w godzinach od 7 do 19, a powroty z kursu mogą odbywać się maksymalnie do godziny 20. Kierunki podróży są ściśle określone. Mieszkańcy mogą udać się do szpitala lub przychodni specjalistycznej, do urzędu i na grób bliskich. Z seniorem może podróżować maksymalnie 2 opiekunów. Taksówkę można zamówić z 3-dniowym wyprzedzeniem pod numerem telefonu 22 439 00 40.
Rok 2020 to zgodnie z uchwałą rok kasprowiczowski w powiecie inowrocławskim. Jeśli tylko warunki na to pozwolą, zorganizowanych zostanie wiele przedsięwzięć upamiętniających dokonania poety Kujaw. Tymczasem Muzeum imienia Jana Kasprowicza już teraz zaprasza na specjalny konkurs plastyczny. O konkursie rozmawialiśmy z Agnieszką Dzikiewicz z naszego muzeum.
Muzeum im. Jana Kasprowicza w Inowrocławiu zaprasza uczniów szkół podstawowych powiatu inowrocławskiego oraz tych noszących imię Jana Kasprowicza w Polsce do udziału w konkursie plastycznym pod tytułem Portret Mistrza Jana.
Co powinien wykonać uczestnik?
Uczestnik powinien wykonać pracę plastyczną dowolną techniką i w wybranym przez siebie formacie na jeden z dwóch tematów. To jest portret Jana Kasprowicza lub praca inspirowana życiem i twórczością Jana Kasprowicza. Regulamin wraz z formularzem zgłoszeniowym można uzyskać w sekretariatach szkół lub w muzeum. Pracę należy wysłać pocztą na adres Muzeum im. Jana Kasprowicza, ulica Solankowa 33, 88-100 Inowrocław z dopiskiem Portret Mistrza Jana 2020 lub za pomocą poczty elektronicznej na adres mjksztuka@wp.pl. Termin zgłoszeń upływa 31 maja. Autorzy wyróżnionych prac otrzymają nagrody, a ich dzieła wezmą udział w plenerowej wystawie. Serdecznie zapraszamy młodych artystów do zabawy.
Inowrocławska policja apeluje do kierowców o ostrożność. Ostatnio patrole drogówki zatrzymują na terenie naszego powiatu coraz więcej zmotoryzowanych, którzy znacząco przekroczyli prędkość w terenie zabudowanym. Niestety statystyki dotyczące kolizji i wypadków też nie przynoszą chluby.
No właśnie, jak wygląda sytuacja na drogach, jeśli chodzi o, nie wiem, liczbę wypadków, kolizji?
Z naszego podsumowania wynikają następujące tutaj ustalenia. Od początku tego roku 2020 na terenie powiatu inowrocławskiego odnotowaliśmy 22 wypadki drogowe. W analogicznym okresie ubiegłego roku tych wypadków było 19. Teraz w tym roku mamy dwie ofiary śmiertelne, w ubiegłym roku było 5. Obecnie 22 osoby zostały ranne w czasie wypadków, w ubiegłym roku 16. Teraz w tym roku mamy o prawie 200 mniej kolizji drogowych, bo 618, w ubiegłym roku było ich 814.
Mhm. Co jest najczęstszą przyczyną wypadków, jak pokazują statystyki?
Można powiedzieć, że na wypadek drogowy tych przyczyn składa się najczęściej bardzo wiele, ale z takich wiodących to przede wszystkim kierowanie pod wpływem alkoholu, również nieprzestrzeganie przepisów ruchu drogowego, a mam tutaj na myśli brawurę, prędkość, jazdę na pamięć. Również też można powiedzieć, że te przyczyny składają się na zachowania nie tylko kierowców, ale także pieszych, ponieważ piesi niestety również zapominają o podstawowych przepisach ruchu drogowego i niestety potem są przykre tego konsekwencje.
Mhm. Cały czas apelujecie o ostrożność, tym bardziej, że ta piękna pogoda niektórych skłania do tego, żeby mocniej nacisnąć pedał gazu.
No dokładnie tak. Niestety jest też tak, że właśnie pogoda słoneczna, słoneczny dzień powoduje to i skłania niektórych kierowców do naciśnięcia tego gazu. Nie jest to dobry pomysł, ponieważ niestety właśnie potem skutkiem tego są różnego rodzaju zdarzenia drogowe, kolizje czy wypadki. Policjanci ruchu drogowego z Inowrocławia prowadzą systematycznie każdego dnia działania na drogach naszego powiatu i starają się wychwytywać osoby, które przekraczają nadmierną prędkość, które łamią podstawowe przepisy ruchu drogowego. Praktycznie można powiedzieć, nie ma tygodnia, żeby nie zostały zatrzymane prawa jazdy kilku kierowcom za przekroczenie dozwolonej prędkości w terenie zabudowanym. Jak wiemy, ta prędkość to 50 km na godzinę. Niestety, kiedy kierowcy tą prędkość podwajają i jadą ponad setką, wtedy policjanci zatrzymują prawo jazdy, karają taką osobę mandatem karnym oraz punktami karnymi.
Trwa akcja Zostaw w krzakach tego zwierzaka. W naszym mieście jej propagatorem jest Straż Miejska oraz lekarz weterynarii Inowrocławskiego Schroniska dla Zwierząt Wiesław Borkowski. Od jakiegoś czasu realizowana jest taka akcja pod nazwą Zostaw w krzakach tego zwierzaka. Już sama nazwa wiele mówi, no ale właśnie przybyliśmy. O co chodzi w tej akcji?
Akcja jest dosyć powszechna, dosyć prosta. Wiele instytucji zajmujących się zwierzętami ma problem w okresie wiosennym z młodymi ptakami zwanymi podlotami, bądź też z małymi sarenkami, bądź małymi zajączkami. I problem dotyczy wielu, wielu dziedzin, wielu terenów. I tak jak tutaj w tej akcji, to jest projekt edukacyjny pod hasłem Zostaw w krzakach tego zwierzaka, gdzie organizatorami są Ogród Zoologiczny w Bydgoszczy, Ogród Zoologiczny w Gdańsku, Park Narodowy Bory Tucholskie i Gabinet Weterynaryjny Wiesław Borkowski. Te cztery instytucje zjednoczyły siły i wspólnymi działaniami próbujemy edukować społeczeństwo, że nie zawsze nasza pomoc w przypadku tych młodych zwierząt jest konieczna. Wręcz przeciwnie, w wielu przypadkach taka pomoc jest zbyteczna albo wręcz szkodliwa.
Kiedy możemy zaszkodzić takim małym zwierzętom?
Zaszkodzić możemy w momencie, kiedy zwierzę jest zupełnie zdrowe, a jest pod opieką rodziców. Tu przede wszystkim myślę o młodych sarnach i zającach, bo niestety w tym roku już w styczniu pojawiły się pierwsze ukradzione z natury zajączki. A należy pamiętać, że strategia obronna tych gatunków, że matka pozostawia swoje dziecko gdzieś w ukryciu, w trawie, tak jak to było wczesną wiosną, w zasadzie jeszcze w zimie, gdzieś tam w jakimś zagłębieniu w dołku i ten maluszek przyjmuje pozycję nieruchomą, on nawet jak przyjdzie człowiek, to on sprawia wrażenie martwego i w momencie, kiedy my zabieramy tego malucha, nie jesteśmy w stanie bardzo często mu pomóc. Nawet jeśli się poświęcimy i przekażemy do specjalnego ośrodka, czy nawet sami spróbujemy, czego nam tak naprawdę nie wolno robić, możemy zrobić temu zwierzakowi krzywdę. Natomiast matka, będąc w okolicy, ona przychodzi co jakiś czas, żeby nakarmić tego malucha. A przebywając w otoczeniu, ona cały czas obserwuje, jeżeli zbliża się zagrożenie, to ona stara się to zagrożenie odwrócić uwagę tego drapieżnika, żeby malucha ochronić.
Mhm. Kwestia też dotyczy samych ptaków młodych. Kiedy właściwie powinniśmy się zainteresować, kiedy możemy pomóc, jeżeli, nie wiem, gdzieś w parku, powiedzmy w parku solankowym zobaczymy jakiegoś ptaka młodego.
Mhm. Z ptakami jest troszeczkę inna sytuacja, bo znaczna część ptaków, szczególnie te, które my tutaj w projekcie wybraliśmy jako ambasadorów, a więc puszczyk, kawka, kos, grzywacz, młode pisklaki tak naprawdę, które wypadną z gniazda, to już bardzo często niestety natura spisuje je na straty.
Mhm.
Natomiast tak zwane podloty, czyli ptaki wyrośnięte, ale jeszcze nie uzyskawszy zdolności lotu, również przebywają pod opieką rodziców. W momencie, kiedy nic im się nie dzieje, a więc skrzydła są całe, pióra nie są poniszczone, nie doznały jakichś poważniejszych urazów, są w stanie się przemieścić, uciekają instynktownie od człowieka, takich podlotów nie ruszamy. Jedynie jeżeli już naprawdę gdzieś tam nam wpadnie w rękę albo zobaczymy, że gdzieś jakąś pułapkę, w jakieś zagłębienie, można takiego ptaka wyjąć i posadzić gdzieś tam na jakimś większym krzaczku i rodzice zaopiekują się maluchem. Natomiast no, nie powinno się takich młodych ptaków zabierać, bo wykarmić to jest jedna sprawa, ale druga sprawa to musimy pamiętać, że czy ptaki, czy ssaki uczą się życia w swoim środowisku, a więc od rodziców uczą się zdobywania pokarmu, reakcji na zagrożenia, uczą się wzajemnych relacji między gatunkiem, więc to jest bardzo ważny czas, kiedy one zdobywają zdolności, które pozwalają im uczestniczyć w społeczeństwie ptasim.
Mhm. Jest pan też lekarzem weterynarii naszego inowrocławskiego schroniska dla zwierząt i do was też trafiają przeróżne dzikie zwierzęta, aczkolwiek nie zawsze jest to związane z podlotami, czy w ogóle z młodymi zwierzętami, prawda?
Tak, od wielu lat obserwuję, że tutaj do naszego schroniska trafiają zwierzęta dzikie. Bardzo często one nie powinny do nas trafić. Jeżeli są to zwierzęta gdzieś tam po jakichś kolizjach, mnóstwo gołębi z uszkodzonymi skrzydłami, jakieś tam osłabione kaczki, mewy, kawki, gawrony, No staramy się im pomóc. Niestety musimy pamiętać, że zwierzęta dzikie zupełnie inaczej reagują na obecność człowieka niż zwierzęta udomowione. Dlatego bardzo często tutaj one poddane czynnikom stresowym po prostu sam transport i trzymanie takiego ptaka w dłoniach może doprowadzić do złych następstw. Dlatego musimy bardzo uważać i tak jak tutaj służby nasze, Straż Miejska, bardzo fajnie pracownicy Straży Miejskiej zaangażowali się w te działania, wiedzą, jak postępować z ptakami i wielokrotnie mi tutaj dostarczali przeróżne gatunki zwierząt, ale to, co najważniejsze, ograniczają bezpośredni kontakt zwierzęcia z człowiekiem.
Mhm. Tak z ciekawości, tak z ciekawości trafiały do schroniska, jeśli chodzi o dzikie zwierzęta, dość rzadkie gatunki.
Znaczy, to jest bardzo ważne. Tak. Mieliśmy w tej chwili, musiałbym sięgnąć w pamięci, ale tak, <clears throat> dużo mieliśmy pustułek swego czasu.
Mhm.
Mieliśmy sowy uszate i właśnie te dwa gatunki niestety bardzo często niepotrzebnie były do nas dostarczane.
Tak.
Zdarzały się też osobniki okaleczone, które wymagały opieki. No niestety zające, bywały sarny, rzadsze gatunki ptaków typu na przykład sójka, jakieś dzwońce. Mieliśmy okazję przyjąć bobra, no mnóstwo kaczek, wiewiórki, jeże. Także trafiają się dosyć ciekawe egzemplarze z punktu <laughs> widzenia przyrodniczego, ale dla mnie jest to też taka ważna informacja, że gatunki zwierząt, tak jak na przykład bóbr, które wydawało mi się, że tutaj, że to jest dosyć rzadki gatunek, a okazuje się, że dosyć często pojawia się, czyli ten gatunek zaczyna się dobrze czuć w naszym środowisku.
Mhm. Tak. Odrodził się trochę. Mhm. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
To już wszystkie informacje w Inowrocławskim Magazynie Miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.